Wraz ze zbliżającą się premierą Doctor Strange in the Multiverse of Madness oczekiwanie na film i plotki dotyczące projektu pojawiają się częściej niż wrogowie w Spider-Man No Way Home i piętrzą się z niebywałą prędkością. Internet jest źródłem plotek, ale też źródłem faktów. Doctor Strange in the Multiverse of Madness to będzie film, w którym zobaczymy tonę niespodzianek, fanserwisu i kilka cameo z różnych części multiwersum. W końcu film nazywa się Multiverse of Madness. Absolutnie wszystko jest możliwe, co ma jakiś sens. Ale z tym Multiverse of Madness ciężko jest rozszyfrować, kto pojawi się w której części filmu. Dzisiaj przyjrzymy się dziesięciu postaciom, które prawdopodobnie, ale niekoniecznie mogą pojawić się w Multiverse of Madness, bo jak zwykle mówię, w M C U wszystko jest możliwe, ale dajcie mi w komentarzach znać, która z tych postaci według Was ma największe szanse na pojawienie się w sequelu przygód o Doktoru Strange'u. Doktoru Strange'u? W sequelu przygód Doktora Strange. Zapraszam. Bruce Banner Edwarda Nortona. Technicznie rzecz biorąc, Bruce Banner Edwarda Nortona jest częścią M C U. Niesamowity Hulk był drugim filmem w M C U po Iron Manie. Jednak prawdopodobnie Norton nie wróci do swojej postaci i jest za tym bardzo dobry powód. Opinia na temat aktora jest taka, że bardzo ciężko się z nim pracuje. W dwa tysiące ósmym, kiedy grał Bruce'a Bannera w filmie Niesamowity Hulk, e, studio Marvel i Norton w ogóle się nie mogli zrozumieć. Norton próbował przepisać scenariusz pod własną postać. I wydaje mi się, że Kevin Feige nie zatrudni aktora, ponieważ M C U jest już świetnie naoliwioną maszyną, która działa bez żadnego problemu. Jednakże według serwisu B G R Norton wróci do swojej roli Bruce'a Bannera. Jednakże to wszystko jest bazowane na przecieku z four chana i jest bardzo mało prawdopodobne. Daredevil Bena Afflecka. Ben Affleck nie miał zbyt wielkiego szczęścia, jeżeli chodzi o filmy superbohaterskie, jednak był świetnym Batmanem i Bruce'em Wayne'em. E, to film z dwa tysiące trzeciego pozostawił wiele do życzenia, ale to nie była wina, e, aktora, a raczej tego, że scenariusz i reżyseria były takie sobie.
Biorąc pod uwagę, że Matt Murdock Charlie'ego Coxa z Netflixowego Daredevila pojawił się w No Way Home, powrót Afflecka stał się mniej prawdopodobny. Raczej studio Marvel i Kevin Feige będzie chciało skupić się na Charliem Coxie. Szczególnie, że Vincent D'Onofrio pojawił się w serialu Hawkeye. Tak więc być może jest to częścią jakiegoś większego planu dotyczącego powrotu Netflixowych postaci do M C U. Tom Cruise jako Iron Man. Tom Cruise odrzucił rolę Tony'ego Starka w filmie Iron Man z lat dziewięćdziesiątych. W dwa tysiące siódmym pojawiły się plotki, że nadal chce zagrać Ironmana w dwa tysiące ósmym. Bazując na tym, serwis Express spekuluje, że Tom Cruise pojawi się w Multiverse of Madness w roli alternatywnej wersji Tony'ego Starka. Jednakże jest to bardzo mocno naciągane, ponieważ ten news czy ten wyciek bazuje na tym, że Tom Cruise chciał zagrać Tony'ego Starka piętnaście czy dwadzieścia czy trzydzieści lat temu. Tak więc mało prawdopodobne. Oczywiście bardzo fajnie byłoby zobaczyć Toma Cruise'a jako Iron Man z innego wszechświata, jednak byłby to zmarnowany potencjał, ponieważ Tom Cruise jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów na całym świecie i mógłby zagrać kogoś nowego w M C U. Jednakże z drugiej strony, e, aktor wcielający się w Ethana Hawke'a w Mission Impossible grał różne ciekawe wersje samego siebie. Na przykład grał siebie w filmie Austin Powers Złoty Członek, Punisher Johna Bernthala. Wygląda na to, że studio Marvel powoli wybiera aktorów i postaci, które grały w Netflixowych serialach Marvela i teraz przenosi je do swojego świata M C U. Na razie mamy Matta Murdocka, czyli Charlie'ego Coxa w No Way Home i Kingpina Vincenta D'Onofrio w serialu Hawkeye. Tak więc pojawienie się Punishera byłoby wisienką na torcie. Wydaje mi się, że Punisher pojawi się w przyszłości, w przyszłych projektach w M C U, jednakże Punisher po prostu nie pasuje tematycznie do Multiverse of Madness, a cała plotka bazuje na tym, że po prostu Charlie Cox i Vincent D'Onofrio pojawili się w krótkim czasie między sobą w M C U. Tak więc mało prawdopodobne. Ghost Rider. Multiverse of Madness to będzie jeden z ciekawszych filmów w M C U i byłby idealnym miejscem, aby pojawił się tam Ghost Rider. Fajnie byłoby w końcu zobaczyć nową wersję Ghost Ridera. No i do tego Nick Cage mógłby jeszcze raz wcielić się w Johnny'ego Blaze'a. Jednakże wydaje mi się, że jest to średnio prawdopodobne, ponieważ Cage nie występował w wielkich blockbusterach od kilku lat i wydaje mi się, że stracił to mojo, A studio Marvel jest bardzo ostrożne, jeżeli chodzi o dobieranie aktorów do swoich ról. Być może Cage pojawi się w małym epizodzie, czyli takim właśnie cameo, jednakże uważam, że studio Marvel i Kevin Feige czekają z Ghost Riderem na być może Normana Reedusa, aby pojawił się w innym projekcie, już w większej skali. Ale co wy na to? Pan Fantastyczny. Fani czekają na cameo Pana Fantastycznego w każdym projekcie M C U, od WandaVision aż do No Way Home. Mimo że postać była nieobecna w każdym z tych projektów, fani nadal czekają. Film Fantastyczna Czwórka w M C U jest już w produkcji, tak więc pojawienie się Reeda Richardsa w M C U jest nieuniknione. John Krasinski jest chyba na pierwszym miejscu każdej listy każdego z nas do angażu do tej roli. Według serwisu Comic Book Resources zauważono aktora Johna Krasinskiego na planie filmu Multiverse of Madness. Jednakże to, że go tam zobaczono, to jest zupełnie inna sprawa i zupełnie może być niepowiązana z tym, czy będzie grał w tym filmie, czy nie. Profesor Xavier. Mimo że wydaje się nam, że profesor Xavier mógłby pojawić się w Multiverse of Madness, to wydaje mi się, że jest to średnio prawdopodobne, ponieważ już jest w tym filmie mnóstwo historii, które czekają na rozwinięcie. A profesor Xavier jest z innego uniwersum, jest takim szefem całej grupy mutantów, która musi zostać wprowadzona. Serwis The Playlist w dwa tysiące dziewiętnastym przeprowadził wywiad z szefem M C U Kevinem Feige, w którym to Kevin Feige powiedział, że ma plan na M C U do pięciu lat do przodu, czyli to by było gdzieś dwa tysiące dwudziesty trzeci, a Multiverse of Madness jest w dwa tysiące dwudziestym drugim. No i czyżby częścią tego planu był nie tak naprawdę plan pięcioletni, a plan dziesięcioletni, ponieważ jeżeli pojawi się profesor Xavier w Multiverse of Madness, no to musiałby mieć jakiś cel. Jakiś cel w tym filmie, a Kevin Feige raczej nie przewidział M C U tak długo, chyba że kłamał na temat pięcioletniego planu, ale Kevin Feige raczej nie zwodzi, e, widzów i nie wodzi nas za nos. Tak więc, mimo że profesor Xavier mógłby pojawić się w Multiverse of Madness, to jest to prawdopodobne. Jean Grey. Jean Grey to kolejna postać z franczyzy X-Men, która może pojawić się w Multiverse of Madness. Jednakże z tego samego powodu co profesor Xavier nie pojawi się w tym filmie, ponieważ jest to postać z kompletnie innego uniwersum, które nadal czeka na pojawienie się. Jednak jest taka szansa. Zarówno Sophie Turner, która wcielała się w Jean Grey, jak James McAvoy, który grał profesora Xaviera, Noszą podobne fryzury, które widzieliśmy ostatni raz u ich postaci, czyli James McAvoy jest teraz łysy, a Jean Grey, czyli Sophie Turner, ma teraz rude włosy. Oczywiście to może być przygotowanie do kompletnie innego projektu, jednakże jest w tym jakieś takie malutkie ziarnko prawdy. Tak więc zobaczymy już za kilka miesięcy, ale co wy o tym myślicie, dajcie znać w komentarzach poniżej. Deadpool. Multiverse of Madness to jeden z najbardziej oczekiwanych filmów dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jednym z tego powodów są właśnie te cameo, które mają się pojawić w filmie. Jak wiecie, Deadpool trzy jest już w produkcji, a serwis Arojet powiedział, że Deadpool mógłby pojawić się w filmie. No i pojawienie się Deadpoola w Multiverse of Madness miałoby mega sens, wysłuchajcie mnie. Byłoby to idealnym pomostem, aby wprowadzić X-Menów do M C U, ponieważ Deadpool występował już z niektórymi X-Menami w Deadpool dwa. No i teraz wyobraźcie sobie taką scenę. Deadpool, największy komik w M C U, ściera się z Doktorem Strange'em, czyli najbardziej poważną postacią w całym M C U. Ich spotkanie to byłoby coś epickiego, coś na miarę Kapitana Ameryki podnoszącego Mjolnira w Avengers Endgame. Nie wierzycie mi? Poczekajmy do lata. Jeżeli to się sprawdzi, to wiem, że Ryan Reynolds zrobi z tego majstersztyk. Shang-Chi. Ten cross już miał miejsce, ponieważ Wong wystąpił w Shang-Chi i Legendzie Dziesięciu Pierścieni. No i teraz wielu fanów uważa, że Shang-Chi zrobi to samo w Doctor Strange dwa. Plotki na temat pojawienia się Shang-Chi w Doctor Strange dwa nabrały takiego tempa i takiej mocy, że aktor oficjalnie prosił fanów, aby przestali pytać go, czy wystąpi w filmie. Z tych wszystkich plotek wydaje mi się, że Shang-Chi jest najbardziej prawdopodobną postacią właśnie dlatego, że Wong pojawił się w Shang-Chi. W scenie po napisach w Shang-Chi i Legendzie Dziesięciu Pierścieni Wong pojawił się i poprosił Katie i Shang-Chi, aby przyszli z nim do Sanctum Sanctorum, aby zbadać te tytułowe dziesięć pierścieni. No i prawdopodobnie wyobraźcie sobie taką scenę. Doktor Strange gdzieś sobie łazi po tym całym Sanctum Sanctorum, a w drugim pokoju Wong, Katie, e, Shang-Chi, e, Kapitan Marvel i Bruce Banner gdzieś badają te dziesięć pierścieni, no i bum, trafiają na siebie, cameo gotowe. Jest to najbardziej prawdopodobna opcja z całego M C U. Jednakże, wiecie, Simu Liu, czyli aktor wcielający się w Shang-Chi, ile razy ja powiedziałem Shang-Chi przez ostatnią minutę, to jest niewyobrażalne, e, zaprzecza, jako żeby był zaangażowany w Multiverse of Madness, ale Nie trzeba daleko szukać. Andrew Garfield przez rok kłamał, oszukiwał, zwodził, że nie występuje w Spider-Man No Way Home, a co? Jednak wystąpił. Tak więc takim zaprzeczeniom nie można wierzyć. Ja uważam, że Shang-Chi na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pojawi się w Doctor Strange in the Multiverse of Madness, ale co ty myślisz? Jak myślisz, kto pojawi się jako takie krótkie cameo w Doctor Strange in the Multiverse of Madness? Napisz może listę nie dziesięciu, ale pięciu postaci, gdzie jeden to jest najbardziej prawdopodobna postać, a pięć to najmniej prawdopodobna. No i zobaczymy przy premierze filmu, kto z Was był najbliżej prawdy. Taka zabawa. Na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.